Nie ma nic lepszego niż zakończyć wakacje ze zdrowym, swojskim jedzeniem. A takie właśnie było na Festiwalu Swojskiego Jadła w Lidzbarku. Między innymi dzięki lokalnym kołom gospodyń wiejskich, a także prężnie działającym sołectwom i stowarzyszeniom.
Trzeci Festiwal Swojskiego Jadła to wydarzenie, na które wielu z nas czekało. To przede wszystkim wydarzenie, w którym wzięło udział aż 10 kół gospodyń wiejskich, wiele stowarzyszeń, wiele lokalnych inicjatyw. To nie tylko festiwal dobrej muzyki, ale to także prawdziwa uczta dla naszych mieszkańców, dla naszych gości. I w tym roku dopisali oni bardzo licznie, znakomicie się bawili przy dźwiękach muzyki Mariusza Kałagi, przy licznych konkursach. Także myślę, że nikomu nie brakowało ani dobrej dawki zabawy, dobrej dawki muzyki. Właśnie na zakończenie wakacji przygotowaliśmy tego rodzaju wydarzenie. Podczas trzeciego Festiwalu Swojskiego Jadła aż 10 kół gospodyń i kilka stowarzyszeń wzięło udział w naszych konkursach. Był to m.in. konkurs na najpiękniejsze stoisko, konkurs na najlepszą potrawę. W tym roku były to potrawy oparte o ryby. Ryby pod różną postacią. No i tutaj panie z kół gospodyń zaskoczyły nas swoją pomysłowością. Był pstrąg w wielu odmianach, był lin, był sandacz, ale także były ryby wędzone, były ryby faszerowane. Także kto najlepszy, to się za chwilę okaże. Natomiast rzeczywiście poziom był bardzo wysoki.
Festiwal Swojskiego Jadła to wszystko, co najlepsze i najzdrowsze w jednym miejscu, a do tego okraszone dobrą muzyką. Kto był, ten już wie. Kogo być nie mogło, niech żałuje i do zobaczenia za rok.